Rozglądam się, w którą stronę pójść. Ta niepewność powoduje, że człowiek tak naprawdę zostaje w miejscu, nie rozwija się. Dzisiaj otrzymujemy my, ale także Żydzi na kartach Pisma Świętego znaki. Zapraszam Was na kolejne nietypowe słowo, franciszkańskie słowo. Jedziemy. Niepewności pozbywamy się w momencie, kiedy zaczynamy właściwie odczytywać znaki, które dostajemy od drugiego człowieka, dostajemy od Pana Boga. Te znaki otrzymywali także Żydzi. A Żydzi zadają mu dzisiaj pytanie bardzo podchwytliwe: dokąd będziesz trzymał nas w niepewności? Jezus odpowiada: tyle cudów dokonałem w waszym życiu i jeszcze mi nie wierzycie? Możemy być także i my zamknięci na te znaki od Pana Boga, cuda, także te malutkie, które dokonują się w naszym życiu. Może takim cudem jest to, że dzisiaj po prostu wstałeś, czy wstałaś. Może takim cudem jest to, że twoja żona do ciebie się uśmiechnęła, albo ty, droga żono, uśmiechnęłaś się do swojego męża. Może takim cudem jest to, że dzisiaj twoje dzieci posprzątały pokój, albo ktoś przyniósł z twoich dzieci dobrą ocenę ze szkoły. Może takim cudem w twoim życiu, studencie, jest to, że już pozaliczałeś jakieś egzaminy jeszcze przed sesją zerową. Spróbujmy w naszym życiu dostrzegać takie małe rzeczy, które tworzą pewną całość w tej codzienności, a ta codzienność zaprowadzi nas też do życia wiary, do życia religijnego. Bo zobaczcie, nie mam habitu, nagrywamy filmy bez habitu ze względów praktycznych i logistycznych, ale to wcale nie świadczy, że nie jestem franciszkaninem, że nie jestem księdzem. Szata jest pewnym wyznacznikiem, znakiem dla tych, którzy spotykają mnie na zewnątrz, także ci, którzy tutaj przechodzą, być może częściej by mówili szczęść Boże, a być może by bardziej pluli na mnie. Ważne jest to, jak my przeżywamy w środku Pana Boga, jak przeżywamy swoją wiarę, jak odkrywamy swoją wiarę i stajemy się jednocześnie apostołami, znakami wobec tych, do których jesteśmy posłani w codzienności. Bo przecież głoszenie Ewangelii nie należy tylko i wyłącznie do księdza, ale przecież należy do nas wszystkich. Jezus mówi: idźcie, jesteście posłani. W momencie sakramentu Chrztu Świętego, kiedy rodzice nas przyprowadzili, w momencie, kiedy przyjmowaliśmy pierwszą komunię świętą, kiedy przyjmowaliśmy sakrament bierzmowania, odnawialiśmy przyrzeczenie, odnawialiśmy swoje wyznanie wiary, wyrzekaliśmy się grzechu, wyrzekaliśmy się zła i to jest też taki znak dla współczesnego świata.
Zachęcam Ciebie do tego, żebyś był znakiem we współczesnym świecie Chrystusa żyjącego, żeby w Tobie żył Chrystus. I na to Ci błogosławię. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. O godzinie dwudziestej co? Koronka. dwudziesta trzydzieści co? Różaniec Święty. I co jeszcze? Sub kanału, like, kciuk do góry i do zobaczenia z Bogiem. Trzymajcie się, pa pa.